When I'll be coming home, then I'll be.
No cześć, cześć kochani, witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Słuchajcie, powiem Wam, że ja trochę wyszłam z wprawy. Dlaczego? Dlatego, że ostatnie vlogi, które oglądaliście, to 3 vlogi z Turcji, więc tak naprawdę ja mało się do Was tutaj odzywałam, mało żeśmy sobie rozmawiali, także witam się z Wami serdecznie i powiem Wam, że tak jakoś odzwyczaiłam się trochę, naprawdę. W Turcji tutaj vlogowałam, później już trochę mniej, dostaliście jakby zapas vlogów z Turcji i człowiek gdzieś tam się trochę odzwyczaił, ale jestem, przybywam. Słuchajcie, chciałam Wam pokazać torebkę, z którą teraz po prostu chodzę non stop. Ja Wam kiedyś mówiłam, że ja tak mam, że jak się albo noszę, albo w ogóle nie noszę. I tak było z tą torebką. Ona jest z Zary. Ja ją kupiłam, w ogóle jej nie nosiłam. W ogóle jakoś coś z nią było nie tak. Nie podobała mi się. A teraz założyłam raz i po prostu chodzę non stop. Ona jest taka fajna, mimo tego, że jest mała, jest bardzo pakowna. I słuchajcie, tutaj przewiesiłam sobie ten bryloczek. On jest ze Stradivariusa. Także cały czas teraz chodzę z tą torebką, stwierdziłam, że Wam pokażę. Zajrzyjcie czasem do swojej szafy i zobaczcie, bo czasem tam można znaleźć dużo fajnych perełek. I ja właśnie tak miałam z tą torebką. Założyłam, spodobała mi się i teraz cały czas w niej chodzę. Słuchajcie, ja wróciłam właśnie z paznokci. Pogoda dzisiaj jest tragiczna. Jest po prostu wichura, leje, ciemno w całym domu, niefajnie, nieprzyjemnie. Powiem Wam, że no niech ta pogoda już się skończy, bo człowiek chce już po prostu, żeby było cieplutko, przecież mamy już czerwiec, już powinno być ciepło. No ale niestety, pogoda strasznie słaba, po prostu ciemnica i wichura. A musiałam iść na paznokcie i powiem Wam, że mam takie króciutkie, zobaczcie, jakie króciutkie paznokietki. Robiłam też sobie neonowe paznokcie na stopach. Ciemność! Halo! Ciemność. Dlaczego takie krótkie? Dlatego, że ja, słuchajcie, miałam już bardzo długie swoje paznokcie. Miałam iść zrobić je przed komunią Leosia, ale były takie ładne, że nie zrobiłam, a później nie było już terminu i ja po prostu, wiecie, pogryzłam, poodczepiałam, pozrywałam, no i teraz mam takie króciutkie. Ale mi na szczęście paznokcie, słuchajcie, szybciutko rosną, więc następnym razem, jak już pójdę, no to już będą dłuższe, będą sobie pięknie, ładnie rosły. Słuchajcie, co to jest w ogóle? Co tutaj się dzieje? Dlaczego jest taka ciemność? Ja się pytam.
Także wróciłam z paznokci, zrobiłam też takie szybkie, podstawowe jakieś tam zakupki. Kupiłam, słuchajcie, koperek, młode ziemniaczki, więc dzisiaj będzie jajeczko, młode ziemniaczki, jakaś taka wiosenna surówka do tego. No i słuchajcie, ja Was dzisiaj zapraszam na taki zlepek, bo to, że nie było vlogów, a były vlogi z Turcji, to nie znaczy, że ja nic nie nagrywałam, ale i owszem. Także zaraz chwilkę tutaj do Was porozmawiam, a później po prostu wrzucę Wam zlepek z kilku ostatnich dni, tygodni, pokażę Wam, co się u nas działo, co robiliśmy. Za nami przepiękne wydarzenie, Komunia Leo, która była wyjątkowa, rodzinna, pełna wzruszeń, także zaraz zobaczycie, coś tam kilka przebitek Wam nagrałam, pokazałam Wam też tort, który Leo miał na komunię, więc będzie troszeczkę właśnie z komunii, nie wiem, z Dnia Matki, chyba z Dnia Dziecka. Nic nie nagrywałam, ale był też Dzień Rodziny u Nelci, jakieś kwiaty do ogrodu kupiliśmy, także zaraz jak tutaj skończę, to wrzucę Wam wszystko, żebyśmy po prostu wrócili do siebie, żebyśmy byli na bieżąco, bo piszecie mi na Instagramie, że brakuje już takich domowych vlogów, że już chcecie być ze mną na bieżąco, także wracam, słuchajcie, też troszkę się pozmieniało, ale to we vlogach powolutku o wszystkim Wam będę mówić, będziemy sobie razem spędzać czas. Razem spędzać sobie ten czerwiec. Po drodze też był oczywiście Dzień Matki, dostałam od dzieci, wrzucę Wam tutaj przepiękny bukiet kwiatów. Ja uwielbiam pastelowe takie bukieciki, więc dostałam przepiękny bukiet kwiatów. Wieczorem zjedliśmy sushi i zaraz Wam pokażę, co dostałam od Nelci, bo Nelcia stwierdziła, że jedziemy na Dzień Matki do Rossmanna, bo mówi: mamusiu, ty to bardzo lubisz Rossmanna, jedziemy do Rossmanna i ja sama wybiorę Ci prezent. Także mam tutaj prezencik od Nelci, to może Wam pokażę już na koniec, bo po prostu jak patrzę na ten prezent, to się wzruszam, jak ona mnie zna, taka mała dziewczynka chodziła po prostu po półkach, mówi: mamo, nie podchodź, ja sama wybieram. Także może na koniec Wam pokażę właśnie ten prezencik na Dzień Matki, który Nelcia mi skompletowała i sama wybrała. Także mieliśmy też fajny Dzień Rodziny. Na zakończenie komunii było ognisko tutaj u nas, słuchajcie, więc naprawdę kilka ostatnich tygodni, ostatnich dni spędziliśmy super, naprawdę, naprawdę super. Dajcie znać, co tam u Was, bo jestem bardzo, bardzo ciekawa. Tak jak mówię, wracam do żywych. No bo wiecie, wróciłam i po prostu dużo, dużo, dużo się działo. Jakby, wiecie, wróciłam z takiego chillu, odpoczynku i wiecie, i tu już od razu biały tydzień przecież też był, więc chodziliśmy z Leosiem. No naprawdę, a komunia była wspaniała. No lepszej komunii nie mogliśmy sobie wyobrazić. Ja oczywiście przepłakałam komunię, wzruszyłam się, ale powiem Wam, że ja to się stresuję też wszystkim, dużo rzeczy przeżywam, a przed komunią byłam bardzo spokojna. Naprawdę byłam bardzo spokojna. Niczym się absolutnie nie stresowałam. Także dobra, kochani, zapraszam Was na kolejnego vloga, obejrzyjcie sobie, co ja tam Wam nagrałam, a ja tak rozpakuję torebkę, rozpakuję zakupy spożywcze, które właśnie zrobiłam. Może wypiję sobie kawkę, coś zjem, a tutaj prezencik od Nelci na Dzień Matki, który czeka, żeby Wam go po prostu pokazać. Także na pewno Wam jeszcze Dzisiaj pokażę i pokażę Wam też zaległą paczuszkę, która przyszła do mnie z Bath & Body Works, bo super paczka. Także życzę Wam, kochani, miłego oglądania.
Witajcie, witajcie kochani, tak się zastanawiałam, czy Wam dzisiaj nagrywać, bo mamy dzisiaj totalne po prostu urwanie głowy. Jest dzień przed komunią, mamy sobotę i właśnie odebraliśmy torcik piękny. Może jutro podczas już, słuchajcie, jak będziemy na sali ogarniać torcik, to Wam na pewno pokażę. Tort jak zawsze od Cake Room. Uwielbiamy, uwielbiamy i polecamy. Także o, torcik odebrany, taki piękny, minimalistyczny. No i co? I lecimy dalej.
Przyjechaliśmy, słuchajcie, już na salę, wszystko już jest na jutro gotowe. My jeszcze rozkładamy tutaj te pierniczki, co Wam pokazywałam, o tutaj. Także super, tort już zostawiliśmy. No i ekstra. Nie wiem, gdzie my będziemy siedzieć. Jeszcze będziemy tutaj obmyślać wszystko, no.
Nie ma, tu już są.
<laughs> Dobra, słuchajcie, ale dzisiaj pada cały dzień. Mam nadzieję, że jutro będzie piękna pogoda.
You were just standing there with the wind in your golden hair. Didn't know your name, but I could feel it with every heartbeat. Every time that our eyes would meet, didn't know.
Idziemy na dmuchańca zobaczyć, tam z tyłu jest dmuchaniec. Jak tam, Leo, już po co? <laughs> Już po, już wszystko na luzie.
Didn't think that we could be together. Am I living in a fantasy?
Także słuchajcie, my już po. Super, fajnie, przyjemnie, piękna pogoda jak na zawołanie, więc czego chcieć więcej?
For someone like me, never thought that you could fall for me. Never thought that you could fall for someone like me. Never thought that you could fall for me. For someone like me. For someone like me. For someone like me. For someone like me. Yeah. I don't know what you see in me. I'm not good for you, can't you see that I will drag you down? Here at The bottom. I hope that you finally see I'm not good enough.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any storm. Before sleep, hear the
Mamy, kochani, już po dniu rodziny u Nelci. Były piękne występy, oczywiście ja się wzruszyłam, nie mogło być inaczej. A teraz jedziemy do McDonalda, cała nasza trójeczka. Leo dzisiaj w szkole, także dzisiaj mamy taki dzień z Nel. No ale powiem Wam, że to jak dzieci mówią role i śpiewają piosenki takie, wiecie, dla rodziców, to po prostu no spłakałam się po prostu jak bubr. Moi drodzy, mam nadzieję, że ten zlepek, który Wam nagrałam, Wam się spodobał. Słuchajcie, przypomniało mi się, o czym Wam chciałam powiedzieć. Czy Wy wiecie, że ja znowu zaczęłam oglądać turecki serial? Serial, przed którym, słuchajcie, się tak coś mnie powstrzymywało, bo ja myślałam, że to będzie taki serial, na którym ja nie będę bardzo płakać i się wzruszać. I tak wiecie, czekałam, czekałam na odpowiedni moment, ale w końcu i ja też przepadłam. Wiecie, jaki ja serial turecki teraz oglądam i muszę Wam polecić. Jeżeli jest ktoś, kto jeszcze nie oglądał Zapukaj do moich drzwi, to musicie, musicie. Mimo że ostatnio taki czas, że naprawdę dużo się u nas dzieje, dużo, szybko, to ja zawsze sobie znajdę wieczorem chwilę czasu, żeby obejrzeć Zapukaj do moich drzwi. Także jeżeli jeszcze nie oglądaliście, a jesteście fanami tureckich seriali, to w ogóle ja nie mam pytań. To ja nie mam pytań, to jest polecajka ode mnie. Zapukaj do moich drzwi.
Zobaczcie, już Wam pokazuję ten słodki prezencik od Nelci. Ona sama wybrała nawet taką torebeczkę i już Wam pokazuję, co jest w środku.
Dobra, jedna rzecz, bo Nelcia mówi, że za mało rzeczy, mamo, wybierz sobie jedną rzecz, my się tam denerwowała, słuchajcie, a ja od dawna chciałam sobie kupić ten masażer lodowy, bardzo go chciałam, dużo się naczytałam na temat właśnie tego masażera i jak zobaczyłam, że jest jeszcze na promocji, to mówię, Nelcia, weź mi ten masażer, to ja się <laughs> bardzo, bardzo będę cieszyła. I to jest taki lodowy masażer do dekoltu, do twarzy. Powiem Wam coś więcej, jak po prostu zacznę go używać i go sobie przetestuję. Także to jest pierwsza rzecz. Tutaj Nelcia dostała przy kasie, bo na dzień mamy były rozdawane w Rossmannie takie maseczki. No i zobaczcie, zaraz Wam pokażę, bo po prostu to jest mała aparatka. Dostałam taką spinkę i ja jak byłam z moją mamą, to ona mi się rzuciła w oczy. Stwierdziłam, że będzie fajna do takich, wiecie, letnich stylizacji. No i Nelci też wpadła w oko, bo my mamy bardzo podobny gust. Także dostałam od niej taką jeszcze piękną spinkę, takiego kwiata. No śliczny, zobaczcie, on tak się tutaj pięknie, ładnie mieni. No i moi drodzy, dostałam też naszyjnik i dostałam kolczyki. Już Wam pokazuję, bo tutaj mi się coś poplątało. Naszyjnik to takie piękne, różowe serduszko. Ja już ten naszyjnik nosiłam i to serduszko, nie wiem, czy Wy zobaczycie, ale tak pięknie się też mieni, także takie serduszko, taki naszyjnik. No i kolczyki, słuchajcie, kolczyki to jest po prostu petarda. Nelcia mówi, mamo, ty lubisz jak się błyszczy. Czego się nie robi dla dziecka? Sama wybrała, takie jej się bardzo spodobały. Ale to już jest hit, słuchajcie, Nelcia wybrała mi płatki pod oczy, bo wie, że ja bardzo lubię. Sama też prosi mnie, żebym czasem jej takie płatki pod oczy dała, nałożyła i zobaczcie, jakie wybrała, no po prostu trafiła, po prostu jest taka mała aparatka. Poszła na półkę, gdzie są maseczki, płatki pod oczy i wybrała mi hydrożelowe płatki pod oczy. Ja jestem po prostu skóra zmęczona i pozbawiona blasku. No po prostu hit, kochani.